Cześć, ja jestem Yuno, a przed nami kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Wolfenstein trzy D. E, chyba tylko wydaje mi się, że wiem, gdzie jestem. <laughs> Zaraz, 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 zaraz. E, powinnam chyba... Aha. Chciałam powiedzieć, że powinnam te drzwi spokojnie sprawdzić, a tutaj już mnie atakują. O rany, jak ja nie... Ech, się wystraszyłam znowu. Jak ja nie lubię takich rozwidleń. O, jasne. Eee, czemu do mnie strzelasz, człowiek? U, co to? No jasne, nie mam klucza. Super, po prostu uwielbiam nie mieć kluczy do tego, co mi jest przydatne do szczęścia. O cholera, ktoś wielki tu był, jest. Był. Dlaczego miałby zniknąć? No i dobra, ja przynajmniej wiem, gdzie jestem. Przydałoby się... A, nie ma? Hmm. Przydałoby się te wszystkie miejscówki posprawdzać. Kurde, co te ściany tak pierdzą, pierdzą, a nie raczą mi nawet niczego przyznać. O, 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 jest i kluczyk, kluczyk, a tu może... O, coś mignęło? Nie. A tu na pewno nie ma. Hmm. Nie wygląda to na miejsce, w którym by nic nie było. Ale chyba nie ma. Hm. No, mówi się trudno. Skoro mamy oba klucze, to w zasadzie mogłabym już pójść tu. Chyba. Chyba, że nie. Hmm. Nie wiem, w zasadzie ja jeszcze nie jestem taka zupełnie pewna, czy na pewno... <laughs> e, pewna, czy na pewno. Czy obeszłam to stąd, no to przyszłam, ale czy ja byłam już tu? Jakieś beczki? Wygląda na to, że nie, ale już mi się te levele tak bardzo mieszają, że tak, byłam. Ale że właśnie one już mi się tak zaczynają mieszać. Znaczy, okej, może level od levelu jeszcze jakoś tam odróżniam, ale już e, poszczególne części pięter to przerastają mnie. Zaraz, no nie, to był klucz. A, no jasne. Zagadałam się i już. Jakieś dziadostwo. Mm.
Wow! No jasne. <laughs> Że ja się tak za każdym razem ich muszę wystraszyć. To jest aż nie do pomyślenia, że im się to za każdym razem udaje, tak, takie straszenie mnie. Hmm. No i właśnie jeszcze pytanie, czy w tym pomieszczeniu na pewno nic się nie kryje. Dobra, posprawdzam może ściany naokoło. <laughs> Ja wiem, że ten dźwięk musi być irytujący, ale no co ja zrobię? Jak dałabym sobie rękę uciąć, że wiem, że tu coś jest, ale... Ale... No... Tak jakoś nie wygląda na to. Hmm. A, bo może nie te ściany obmacują. <laughs> Nie no, bo tutaj nie ma nic. Nic, nic. Z tej strony też nie? O! No właśnie. No i bym miała swoje nic, gdybym w końcu machnęła ręką. No dobra, to ruszamy na piętro siódme, ale najpierw oczywiście zapis muszę zrobić, bo nie byłabym sobą. I śmiem twierdzić, że to będzie bardzo problematyczne piętro. O. Wow. Mm. <laughs> Szczerze mówiąc, samą siebie tym zaskoczyłam, że udało mi się od razu znaleźć coś takiego. Mm. Tak, ja się bardzo, bardzo boję. Dobra, tu są drzwi. To drzwi są takim oczywistym punktem, do którego człowiek by chciał pójść. Mm, ale ja sobie jednak chyba najpierw pozwolę tak prawą stronę ładnie obejść. Mm. Dobra, słyszę jakieś otwierające się bądź zamykające drzwi. I to mi się nie podoba. Wow, wiedziałam, wiedziałam, że ktoś tu będzie szedł. Super po prostu. Dwoje drzwi, dobra, sprawdźmy. Klucz. Świetnie. To było niezbędne, bym mogła poczuć się w pełni szczęśliwa. Jeszcze jedno pomieszczenie, tu ktoś będzie pewnie, nie? Dziwne rzeczy. To jest aż niewiarygodne. Dobra, okrążmy to wszystko. Nie wiem, może to pomieszczenie z lotu ptaka ma jakiś interesujący kształt. Nie wiem, teraz idziemy tu.
Hmm, dziwne jest to pomieszczenie. Takie trochę e, złowrogie. I w sumie, skoro przyszłam stąd, to co, od prawej strony to idziemy gdzie te krzyże. No dobra. Tu widzę amunicję, ale amunicja od jakiegoś czasu już mnie tak mm, średnio satysfakcjonuje. Chciałoby się... Mm. Tak, za to wrogowie bardzo mnie satysfakcjonują. Dobra, duża taka sala. Mm, może będą od tej strony sprawdzać. Tak, ewentualnie wrócą, no dobra. Już chciałam narzekać, że dali tylko amunicję, ale jednak się przyda, także ona. Mm. No świetnie. No, czemu nie umarłeś jeszcze? No, teraz się przyda jeszcze bardziej. Aha, czyli tak w ogóle... Oj, <laughs> już przyzwyczajenie. Czyli to nie ma, jak wiecie, cieszenie się z przedmiotów, które nie byłyby potrzebne, gdyby się tu w ogóle nie poszło. No ale może gdzieś będzie tu jakikolwiek sekret, czy coś takiego bardziej przydatnego, że może jednak warto. Albo po prostu sprawdzić to muszą, dobra. Albo po prostu no nie byłabym sobą, gdybym tak nie posprawdzała wielu rzeczy, o których wiem, że są, a, a jednak, wiecie, no nie wybaczyłabym sobie takiego zostawienia. I wypadałoby chyba pójść tu. Mm, znowu te kolumny śmierci. Dobra, za nimi ktoś pewnie jest, tu też będzie tak... Au! A masz, a masz, a masz. Dobra, teraz sobie grzecznie poczekam, aż oni stamtąd przyjdą. Ha, ha, ha. No właśnie. I dobra, jakieś takie dziwne pomieszczenie. No nie, znowu jakieś dwoje drzwi. To może być dość problematyczne, ale trzeba to sprawdzić, czy się tego chce, czy nie. O nie, o nie, o nie. Mm. Te, rozumiem, prowadzą w to samo miejsce. O, a to co? Apteczka, tak, należało mi się, to jest pewne. Teraz po drugiej stronie też taka ładna znajdźka. Jest. Tylko że już mi nie jest potrzebna. <laughs> Miło jest móc to powiedzieć. O, kolejne. Dobra, wszystko sprawdzam, sprawdzam. Nic.
Mm, tak łatwo by mi... Ojejku. Znowu się wystraszyłam głupiej zbroi i tak nie może być. Dobra, czyli... Mm, w zasadzie można by już tu chyba iść. Wow, facet, nie wkurzaj mnie. Winda na kolejne piętro. Hmm, cudownie. Piętro ósme. A co nas czeka na piętrze ósmym, to w sumie aż strach się bać. Gro, e, nie ze mną te numery, proszę. A, zaraz, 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 zaraz. Ukryte przejście gdzieś musi być. Głupie kolumny. Aha, jest. No i właśnie, tak się już można na wstępie zestresować, że jesteśmy w pomieszczeniu, a nie wiemy w sumie gdzie... O nie, znowu rozległy teren. Dobra, tu jakieś coś jest, amunicja. Akurat zawsze, jak mi jest bardziej życie potrzebne, to łaskawcy wielcy dają... Mm, tam ktoś stoi? Mhm. Akurat wielcy łaskawcy dają e, amunicję, a nie życie i, i tak ten. Mm. Dobra, ja to pamiętam, ale oczywiście nie z własnych doświadczeń, e, tylko z filmików w internecie o rany. Zaraz się pogubię strasznie. Kurde. Ale mi życie zjechał, jakoś nie mogłam sytuacji ogarnąć. Teraz chwila, moment. To okej. Punkt wyjściowy. I tak, a żebym ja się nie pogubiła, to jest, wychodzę tu. I dobra, dwa ciała, taki chyba dość charakterystyczny widok. Chodźmy tu. Mm. Jejku, jakie to jest zawiłe wszystko okrutnie. No fajnie, amunicja! O cholera, już <laughs> naprawdę. Ja przejdę tę grę, a wystraszać się i tak do końca będą. No, aż się wierzyć nie chcę, że ja za każdym razem muszę coś takiego wam krzyknąć do tego mikrofonu. To jest straszne. No ale dobra. Może przestanę narzekać, a zacznę grać. Dobra, mijam sobie te dwa ciała. I e, teraz to.
Jejku, tylko znowu muszę uważać, by komuś prosto pod lufę nie wejść. Aha. Dobra, ten dostał. Tam jest w oddali. Okej, tu z beczki też mamy podgląd, co tam ładniusiego jest i smakowitego. A, to też beczka. O cholera! Znowu, znowu takie coś mi się zadziało. To tu gdzieś musi być jakieś przejście? Chyba że gdzieś jest tajne przejście. Dobra, posprawdzam te wszystkie ściany może. O, jest jakaś... No już, już, rusz się ściano. O, jeszcze jedna? A, taki myk, cudownie. Wreszcie mogę się jakimś osiągnięciem pochwalić. <laughs> No ale dobra, też nie chciałabym przekombinować. Z pokoju tego wybywamy. Znowu jestem tu. Czyli teraz powinnam pójść tu. O nie, o nie, o nie, o nie. Ziomek, nie denerwuj mnie. Ja zaczęłam właśnie się zastanawiać, czy obszar, po którym krążymy, ten cały budynek, nie jest przypadkiem e, jakąś gigantyczną swastyką. O, proszę bardzo, jest klucz, to miłe. Mm, bo na to by w sumie wszystko wskazywało. Ale nie wiem. W sumie to może e, po prostu mamy labirynty, które się jakoś krzywią i zazębiają, a mi się tak skojarzyło, bo po prostu gram w Wolfensteina i dobrze wiem, e, co jest celem naszej misji, nie? No to, o, amunicja. Nikt jej nie pilnuje. Cudnie. A dziwne, że nikt jej nie pilnuje, ale co ja tam wiem. I najsmutniejsze jest to... Zaraz. O, tam są te dwa ciała. Czyli w sumie to jest mój punkt orientacyjny, z którego zaczynałam. Dobra. Czyli e, teraz co? Tutaj. Rany, to mnie zaraz wykończy psychicznie. Nawet nie wiem, gdzie ja tu trafiłam.
Hmm. Zaraz, no, tutaj wychodzę sobie. Hmm. Nic, żadnych sekretów więcej nie ma. Ojejku, ale dobra. Mm, wyszłam stąd. Hmm. No nie, to mi nic nie da. Są za to tutaj jakieś drzwi, znowu pomieszczenie ceglaste, które też mi nic nie mówi. No ale dobra, będziemy... Mm, amunicja. Nie no. Nie jest to miejsce, w którym chciałam być. Tylko najgorsze jest to, że ja już nie wiem, gdzie ja się dostać planowałam. Mm. Hmm, hmm, hmm. Może jakoś tu? Nie, to jest amunicja i pokój, w którym już chyba w ogóle byłam. Mm. Nie wiem, co jest... O! To miejsce chyba najpierw jakoś tak olałam, bo tu było za dużo drzwi. Mm. Dobra, coś może za portretami, za flagami? Nie. Tu jedne drzwi, za drewnianymi klocami nic nie ma. Ale warto sobie kojarzyć, że są drewniane kloce. Dobra, tu kolejne drzwi. No tu. O nie, o nie, o nie. Spokojnie. Będą ich tu konsekwentnie jakoś może rozstrzeliwać. Dopiero jak podejdą. Sama się tam może specjalnie nie pchając. A teraz przyjmę wszelkie honory, amunicje, apteczki i tego typu rzeczy. Mm. Dobra, czyli tak, tak, tak. Okej, i co? To jest wszystko już w tym pokoju? No dobra. Czyli dobrze, że najpierw tu poszłam. Mamy jeszcze te drugie drzwi. A tu. Jejku, takie małe pomieszczenia. Wydaje mi się, że zaraz jak się tu pogubię zupełnie, to będzie jakaś tragedia. Na pewno są tu jacyś przeciwnicy jeszcze gdzieś pochowani. I to pochowani nie, że w ziemi, bo martwi, a kryjący się przede mną, cholera! Wiedziałam. Gdzie on uciekł? No nie, nie strzelaj do mnie. Dziadyga jeden. Uciekam od niego. Nie, kolejny. Nie, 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 nie.
Ja się skitram tu gdzieś i poczekam, aż tamten wyjdzie. No, spadaj! No. <laughs> Czyli okej, te i te drzwi prowadzą do pomieszczenia głupiego z beczkami. Mm. Jestem, jestem sobie tutaj. I znowu mam... A skąd ja przyszłam? Dobra, stąd. Dwoje drzwi. Wyszłam stąd i mam do wyboru lewą stronę albo prawą. Dobra, może sprawdzę sobie, co jest po tej prawej stronie. I jeszcze więcej drzwi, aż tyle. No tę grę chyba nie chcą kończyć mojego zdania, ale nie jest zbyt <laughs> pozytywne. Dobra, no. Aha, jasne. Gro, wcale u mnie nie plusujesz. Dobra, po prostu obejdę to wszystko dookoła i licząc, że mnie nie zabiją. O, złoto, dawno nie było żadnego. O, ten gościu tu ma robotę, co stoi sobie i pilnuje ścian. No i tak pilnował, że aż umarł. Kłe, kłe, kłe. Należało mu się. O, zaraz. Wyszłam e, naprzeciw. To dobrze, no, jedne drzwi mniej do sprawdzenia. Amunicja. Hmm. A ja niby lubię eksplorować pomieszczenia w Wolfiku, ale nie wiem <laughs> dlaczego zawsze i tak na to narzekam. W sumie nic mi strasznego się nie dzieje, mam sto procent życia. A, mam nawet złoty klucz, jej! Dobrze, że mi nie odleciał jak w Harrym Potterze i kamieniu filozoficznym. Mm, no właśnie. Niby narzekam, narzekam na wszystko, a jednak nie jest źle. Jeszcze tu jakiś ładny pokój. Przydałaby się jeszcze amunicja, żebym tak już pełnią szczęścia mogła osiągnąć. Zaraz tu jest tylko jedzenie. Mhm, to mi takie jedzenie trochę niepotrzebne. O, jest i amunicja na życzenie. Mm, teraz tak, trzeba by wrócić. I gdzie tu się wracało? No, którym... O, jeszcze jeden. Jak ja mogłam go przegapić? Nieładnie tak. No, <laughs> naprawdę gra mnie wykończy. Zaraz, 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 zaraz. Aha, czyli tutaj jestem. Sprawdziłam sobie prawą stronę i teraz co? Teraz mogę iść już tu.
Hmm, no znowu jakieś labiryntowe cosie. Oj. Ileż drzwi do wyboru. I wszystkie prowadzą mnie w to samo ceglaste miejsce, w którym tracę amunicję, życie kompletnie bez sensu. No ale na szczęście jest i amunicja, i życie, żeby sobie dobrać fajnie. I ten poziom wygląda już tak dość przerażająco. Teraz tylko pytanie zasadnicze, czy coś jest w którymś z tych klocy czerwonych. Nie wiem. O, chyba przeszłam od razu na drugą stronę tej wielkiej planszy. Kurde, mam taki dobry poziom życia i amunicji, że aż mi się eksplorować tam tego wszystkiego nie chce. Czy ja otworzyłam sekret? Nie, drzwi się pewnie po prostu za mną zamknęły. I chyba znowu... A, głupie beczki. Kto je tak porozstawiał? Chyba specjalnie, żeby mnie szlak trafił, zanim do miejsca docelowego dojdę. A, no nie, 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 słyszę tego. Ups, ups, ależ mnie zaatakowali, wzięli mnie w kilka ogni. Powiedziałabym, że w dwa, ale właśnie było tego wiele, wiele więcej.
Mein Leben!
Cholera, tyle amunicji, to... No, w sumie, może jakoś sobie poradzę. Znowu beczki. Kurczę, te beczki potrafią... <laughs> Oczopląsu zaraz dostaną. Dobra, mm, dziewiąty, mm, dziewiąte piętro chyba zawsze jest już spotkaniem z bossem, więc ja tutaj sobie zapiszę. Na razie to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!